Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. teorii Woltera dotyczących krytyki władzy, relacji polsko-ukraińskich czy spekulantów.
Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojtek Reichel. Pan Wojtek Reichel jest tutaj stałym, że tak powiem, pytaczem. Pyta tak. Panie Stanisławie, Wolter sformułował myśl, że by odkryć, kto tobą rządzi, po prostu sprawdź, kogo nie wolno ci krytykować. Jak pan tę myśl postrzega w kontekście współczesnej, ale i wcześniejszej historii Rzeczypospolitej? No jeśli chodzi o wcześniejszą historię Rzeczypospolitej, jeszcze przedrozbiorową, no to tam właściwie wszystkich można było krytykować bez żadnych ograniczeń, co ilustrowało panujący w życiu politycznym i w ogóle w życiu publicznym stan anarchii, bo wszystkich można było krytykować. No i pewne wyjątki, ale to też Jan Sobieski tamtego Łyszczyńskiego, zdaje się, <laughs> nie był zadowolony z egzekucji. Także w zasadzie nie wolno, znaczy w zasadzie wolno było krytykować każdego, a już króla to przede wszystkim. Z Sejmem było gorzej, ale też można było Sejm krytykować. Nawiasem mówiąc, były tak zwane wtedy tak zwane parady, takie widowiska satyryczne. No i między innymi w Holandii została wystawiona taka parada pod tytułem Polski Sejm, a polegało to na tym, że worek z wróblami żywymi został rozwiązany i te wróble z niesłychanym świergotaniem, tam ćwierkaniem latały po całej izbie, no i to miało ilustrować polski Sejm. Jeśli chodzi o okres rozbiorowy, no to się zmieniało, bo nie można było w zasadzie krytykować tych monarchów rozbiorowych. Nie można było też krytykować Napoleona. W każdym razie, dopóki istniało Księstwo Warszawskie, to nikt specjalnie się na to nie ważył. No a potem to też tym bardziej nie wolno było nikogo krytykować. Stosunkowo najłagodniejszy reżim funkcjonował w Austrii, gdzie w Galicji, tam wschodniej i zachodniej, gdzie no, dobrotliwie, co prawda, niemniej jednak można było jakieś anegdoty o najjaśniejszym panu opowiadać. Po odzyskaniu niepodległości właściwie też wszystkich można było krytykować. No i to znaczy, że tak naprawdę to nikt nie rządził, aż do zamachu majowego, bo wtedy już nawet później wyszła ustawa taka o zakazie, że tak powiem, nie pamiętam dokładnie tytułu, ale chodziło o jakieś naruszenie czy podważanie dobrego imienia marszałka Piłsudskiego. No to widać było, że tutaj nie tyle sam marszałek Piłsudski, chociaż on rzeczywiście był za życia głównym ośrodkiem władzy, no a potem ta kamaryla sanacyjna, która pod pretekstem właśnie tu próbowała ograniczyć swobodę krytyki. No, po wojnie za komuny, no to nie wolno było krytykować Józefa Stalina, no niechby ktoś się odważył, to by mu tam, ale jeśli by przeżył ten eksperyment oczywiście, to by mu się odechciało wszelkiej krytyki. No a teraz cóż? Teraz nie wolno nam krytykować trzech kategorii osób. Po pierwsze Żydów. No to stoi za tym już oskarżenie o antysemityzm, które pociąga za sobą konsekwencje prawne. Drugą kategorią ludzi, której nie wolno nam krytykować, to są Ukraińcy. Na razie nie stoi za tym żadna sankcja prawna, no ale pewnie wkrótce stanie, bo na razie może to być traktowane jako nawoływanie do waśni na tle narodowościowym. No i wreszcie trzecia kategoria, której nie wolno krytykować, to są Sodomczykowie. Też jest tutaj sankcja karna w postaci penalizacji mowy nienawiści. Więc widzimy tutaj, <laughs> jeśli by... Ja nie bardzo mi trafia do przekonania ta zasada wyrażona przez Woltera. Wolter dla efektu to poświęcał ścisłość. No ale jakaś wskazówka to jest, a w takim razie, jeśli by ją potraktować serio, no to oznaczałoby, że w Polsce rządzą Żydzi, rządzą Ukraińcy, no i do głosu coraz mocniej dochodzą Sodomczykowie, a reszta ma słuchać.
Pan Jan Krzysztof Drzewo. Szanowny panie Stanisławie, mam do pana dołujące pytania. O Boże, dlaczego Polska robi laskę Ukrainie za darmo i z połykiem? Czy to efekt USA, czy może jednak Ukraina ma jakieś haki na polski rząd po przygodach Kosteckiego, Kuchcińskiego i domów rozkoszy? Pozdrawiam i życzę dużo misek ryżu i zdrowia na najbliższe czasy. Dziękuję bardzo. O, miski ryżu się przydadzą i zdrowie też się przyda. Natomiast przechodząc do rzeczy, no Polska robi laskę nie tylko Ukrainie, jak to kiedyś w podsłuchanej rozmowie pan minister Książę Małżonek, pan minister Radosław Sikorski, tam bardzo z dużym rozgoryczeniem mówił, że Polska robi Obamie, prezydentowi Obamie laskę za darmo. Nie wiem, czy z połykiem, czy bez, ale już nie wchodźmy w takie szczegóły. Proszę Państwa, więc Polska robi laskę każdemu, komu może, także, albo komu musi, może tak. Także teraz Ukrainie, ale to moim zdaniem nie z powodu tych rewelacji, które tam mają te haki, ale nie muszą wcale ich używać, te haki to sobie zostawią na lepsze czasy. Na razie presja amerykańska jest bardzo silna. Na Polskę no to tam specjalnej presji Stany Zjednoczone nie wywierają, bo nasi umiłowani przywódcy to w podskokach im nadskakują, więc, ale na wszelki wypadek podczas konferencji w amerykańskiej bazie lotniczej w Ramstein w Niemczech sekretarz obrony pan Lloyd Austin wyznaczył 40 ministrom tam zebranym obrony 40 krajów zadania w związku z wojną na Ukrainie. Więc to nie tylko Polska robi laskę Ukraińcom, ale inne państwa też robią to samo. No i to coraz bardziej je irytuje. Już to widać po zachowaniu Francji, Niemiec, Włoch, Węgier, to coraz bardziej, a Polska, no to gdzież by się ośmieliła irytować, jasne. Pan Adam Sternik. Szanowny panie Stanisławie, żydowskie zaangażowanie w konflikt na Ukrainie oraz przerzedzanie jej populacji jest tak znaczące, że trudno nie odnieść wrażenia, iż to Tewie Mleczarz chce zagarnąć całą Anatewkę z przyległym jej państwem dla siebie i swoich. Co pan o tym sądzi? Pozdrawiam. No myślę, że nie, że jeśli już Tewie Mleczarz takie pragnienia czy takie zamiary by miał, to nie od razu. Najpierw musi zostać osiągnięte ostateczne zwycięstwo, którego wcale nie jest pewne jego nadejście, a przynajmniej w najbliższym czasie.
To po pierwsze. Po drugie, no nie będzie tutaj Tewje Mleczarz obejmował gruzowiska, tylko najpierw gruzowisko powinno zostać przez głupich gojów uprzątnięte i odbudowane tutaj wszystko. To wtedy dopiero być może Tewje Mleczarz. Poza tym nie podnoszę takiego wrażenia, żeby żydowskie zaangażowanie w ten konflikt było aż tak widoczne. Przypomnę niedawną wypowiedź Henry Kissingera, 99-letniego, więc bardzo starszym panem już jest, ale widać, że jeszcze kontaktu z rzeczywistością nie traci, bo on niedawno powiedział, że tak, żeby tam nie było następstw katastrofalnych, jeszcze bardziej katastrofalnych niż ta wojna, no to Ukraina powinna wrócić do granic sprzed 24 lutego bieżącego roku. To znaczy pogodzić się z utratą tych zbuntowanych części od tych zbuntowanych republik Donieckiej i Ługańskiej, no i z utratą Krymu. Powiedział Kissinger, że w przeciwnym razie Rosja zostanie wepchnięta w trwały sojusz z Chinami, a to doprowadzi do destabilizacji nie tylko w Europie, ale również w skali światowej. No, Kissinger coś tam o polityce światowej musi wiedzieć, więc, ale to dlatego tu przytaczam jego tę wypowiedź, jego opinię, żeby pokazać, że no, to trudno mówić o zaangażowaniu żydowskim. Między innymi dlatego, że kiedy prezydent Zełenski, który przecież jest Żydem, w Knesecie powiedział, że na Ukrainie dokonuje się Holokaust, to prawie że nie został wygwizdany tam, więc to żydowskie zaangażowanie mieści się w pewnych granicach i na razie ich nie przekracza. Pan Tomek Dworczyk. Co sądzi pan o spekulantach? Czy tacy ludzie są potrzebni w gospodarce? Tacy ludzie nie przyczyniają się swoją działalnością do rozwoju gospodarczego, tylko sprytnie wykorzystują okazję do łatwego zarobku. Przykład Bitcoin albo ataki na waluty krajów w trudnej sytuacji. No ja, jeśli chodzi o Bitcoin, to ja od początku uważam go za piramidę, rodzaj piramidy finansowej. Jeśli chodzi o ataki na waluty krajów w trudnej sytuacji, no to stary grandziarz żydowski finansowy Się dorobił na takim ataku na funta szterlinga w swoim czasie, ale tylko dlatego się dorobił, na co warto zwrócić uwagę, że rząd podjął się obrony funta szterlinga. Gdyby rząd brytyjski tego nie zrobił, to grandziarz by nic nie zarobił, w ogóle by się nie obłowił. No ale się obłowił. Otóż pan sam sobie odpowiada na postawione przez siebie pytanie, że spekulanci nie przyczyniają się do rozwoju gospodarczego. Do rozwoju gospodarczego przyczynia się praca ludzka, bo tylko praca tworzy nowe wartości. Natomiast jak jeden grandziarz na giełdzie już wydyma innego grandziarza, to z tego żadne nowe wartości nie powstają i żaden dobrobyt z tego, a tymczasem co, jakie mamy informacje gospodarcze? Właśnie takie, który grandziarz, którego grandziarza wykiwał. To jest ilustracja pewnej patologii, jaka ogarnia życie gospodarcze, bo kiedyś jeszcze, no nawet do II wojny światowej, to takim bohaterem życia gospodarczego to był przedsiębiorca, to był inżynier, to był handlowiec. Natomiast teraz to jest finansista. <laughs> Właśnie coś w rodzaju spekulanta. I to jest ilustracja pewnej degrengolady, jaka toczy życie gospodarcze. Ale to zwrócił pan uwagę na ciekawy problem. Pan Marcin Marcin. Jak pan skomentuje niedawny pomysł partii Razem na wprowadzenie tak zwanego dochodu gwarantowanego, mającego zapewnić wolność od ubóstwa? Według partii Razem wystarczy tylko podnieść podatki do poziomu 50% i już można wdrażać dochód gwarantowany. No to jakbyśmy podnieśli podatki do 100%, to tym lepsze warunki by były do wdrażania dochodu gwarantowanego. Ja myślę, że to te ideały, które tu partia Razem <laughs> bardzo propaguje i próbuje osiągnąć przy pomocy dochodu gwarantowanego, to zostały osiągnięte w sowieckich łagrach i w niemieckich koncentrakach. Tam przecież każdy pensjonariusz miał zapewnione zakwaterowanie, wyżywienie, no, na takim poziomie, na jakim to było możliwe. Tak krawiec kraje, jak mu staje, powiadają. No i nawet bezpieczeństwo miał zapewnione, bo tam no, nikt nie był tak pilnowany jak ci pensjonariusze łagrów i obozów koncentracyjnych niemieckich. Więc ten ideał został już zrealizowany, nawet się doczekał pewnej że tak powiem, wzmianki w literaturze, w nieśmiertelnym poemacie Towarzysz Szmaciak. Janusz Szpotański pisze między innymi tak. Ubranko w paski, by mogła, o jeszcze wcześniej, by mogła zapanować równość, a więc wolność od ubóstwa, trzeba wpierw wszystkich wdeptać w gówno. By człowiek był człowieka bratem, trzeba go wpierw przećwiczyć batem. Wszystko mu także się odbierze, by mógł własnością gardzić szczerze. No wszystko mu się odbierze, to jest postulat podatków nie 50%, tylko 100%. I wtedy mamy ten ideał. A kiedy znajdziesz się za drutem, opuści troska cię i smutek, i radość w sercu twym zagości, żeś do królestwa wszedł wolności. No widzimy, że partia Razem rzeczywiście tu pielęgnuje ideały nieśmiertelne marksizmu, leninizmu. No nie daj Boże, mam nadzieję, że im się to nie uda, chociaż program pilotażowy właśnie ma być wdrożony. No a skoro program pilotażowy jest wdrażany, no to tylko patrzeć, jak zostanie ten program wprowadzony w skali całego kraju. No widać, że zmierzamy w kierunku komuny, co tu dużo gadać. I partia Razem jak zwykle w awangardzie. Pan Sebastian Sikorski. Szanowny panie Stanisławie, proszę o przedstawienie swojej oceny pana Mateusza, Wateusza, tutaj pan napisał, Morawieckiego, jako człowieka, bazując na tym, co wyczynia on jako premier. Niech to będzie coś w rodzaju profilu psychologicznego. Dlaczego, po co działa na niekorzyść polskiego narodu? Jaki jest jego życiowy cel według pana Synowiecki, pseudo pana premiera, no to nawet nie wiedziałem. Prawdopodobnie uważa, że pisowczykowy sposób rządzenia będzie dla Polski najlepszy. Myśli pan, że kieruje się on jakąś ideą, może masońską, a może pan premier ma w pewnym sensie związane ręce i ciężko mu być prawdziwym katolikiem. Myślę, że katolicyzm nie ma z tym nic wspólnego. Natomiast myślę, że celem życiowym pana premiera Morawieckiego jest wadza, jak to mówią, wadza. I to, co służy wadzy, czy on wadzę to ma, co prawda z łaski naczelnika państwa, ale naczelnik państwa był chyba zmuszony tę wadzę mu tutaj powierzyć podczas głębokiej rekonstrukcji rządu pod koniec 2017 roku. Więc To nie jest pisowczykowski sposób rządzenia. Nie sądzę, żeby pan Morawiecki, bo on nie jest całkiem głupi, żeby uważał, że ten pisowski sposób rządzenia jest dla Polski najlepszy, ale uważa z całą pewnością, że ta rozrzutność finansowa, którą rząd pod jego kierownictwem uprawia, to jest najlepsza dla PiSu, a to jest, to być może, to się może rzeczywiście okazać prawdą. Dopóki ludzie nie zdają sobie sprawy, że rząd ich przekupuje ich własnymi pieniędzmi, dopóty na tym patencie można jechać. No to dziwne by było, gdyby takie bezideowe rządy jak właśnie rząd dobrej zmiany, czy podobnie bezideowy rząd obozu zdrady i zaprzaństwa z takiej okazji nie korzystały. Więc myślę, że ani masońską, ani katolicką, tylko taką pragmatyką się pan premier Morawiecki kieruje. No coś tam widocznie, coś go musi denerwować i niepokoić, bo ostatnio zwrócił się z zaskakującą propozycją do rządu norweskiego, żeby Norwegia się z Polską podzieliła dochodami z eksportu ropy i gazu. No, to jest ilustracja tego, że pan premier może powoli tracić kontakt z rzeczywistością i że jest taki niestabilny emocjonalnie. Rząd norweski też musi chyba tak podejrzewać, dlatego że wprawdzie odpowiedział mu odmownie, ale bardzo łagodnie, bardzo łagodnie, tak żeby tej emocjonalnej niestabilności nie pogłębiać. No i tą uwagą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do cykielu następnego.
Jak jest pana ocena rządów Orbana na Węgrzech? Czy tak jak na przykład pana Korwina, że on mówi, że jest dobry, taki prawicowy, tylko że ma lewicową gospodarkę. Jakie jest pana zdanie? Dziękuję.
Proszę pana, no ja bym Orbana nie oceniał w kategoriach jakichś ideologicznych. Znacznie ważniejsze z mojego punktu widzenia i z punktu widzenia tej teorii spiskowej, którą tu państwu przedstawiłem, znacznie ważniejsze jest zwrócenie uwagi, że Orban właściwie na Węgrzech nie ma żadnej wyraźnej, liczącej się opozycji. Że właściwie Orbanowi nikt nie przeszkadza, bo to, że tam górczani 1000 osób w Budapeszcie, no to można wynająć dorożkarzy, to nie jest żadna sztuka, prawda? Natomiast ani w mediach nie ma opozycji, tak jak powiedzmy Kaczyńscy mieli, prawda? To no, nieustanny atak, prawda, przez kilka lat. Nic takiego Orban nie ma.
Jego obszczekuje Unia Europejska, tu Michnik ujada na niego, ale tam nie. Tam nie. Dlaczego? Przecież Węgry miały taką samą strukturę jak i nasz nieszczęśliwy kraj. Z tego wynika, że bezpieka węgierska Orbanowi pozwoliła. Dlaczego? A nie trudno na to odpowiedzieć. Otóż Francja, Niemcy i Rosja, które kontrolują węgierską gospodarkę do tego stopnia, że Węgrzy, mało kto w Polsce tu sobie z tego zdaje sprawę, jak to głęboko tam poszło, że Węgrzy za wodę z Dunaju muszą płacić państwowej francuskiej spółce. Do tego stopnia. Po prostu te trzy kraje wyślizgały węgierskich bezpieczniaków, którzy zostali, za przeproszeniem, z fiutem w garści. No i jak się zorientowali, że tak się tu wszystko skończyło, to jednym susem przeskoczyli na stronę umęczonego narodu w nadziei, że ten naród i dla nich coś odwojuje. I dlatego Orban nie ma żadnej opozycji, tak naprawdę, poza tym zasrańcem. Otóż, proszę Państwa, ale jaki jest program Orbana? Dlatego właśnie mówię, że nie oceniam go w kategoriach takich ideologicznych, bo to właściwie nic nam nie daje, poza tym, że będziemy tam na niego pomstowali. Otóż Orban chce wyciągnąć Węgry z pułapki zadłużenia. Warto i u nas o tym pomyśleć, bo właśnie jak była debata w Sejmie, ten jazgot na temat Amber Goldu, który właśnie prowadził, niczego nie doprowadził, to akurat przemknęła przez media informacja, że dług publiczny przekroczył bilion złotych. Aż nie zabrakło kratek na tym zegarze już, na skrzyżowaniu tu Alei Jerozolimskich z Marszałkowską. Otóż Orban chce Węgry z tej pułapki jakoś wydobyć. To wcale nie jest łatwe. I węgierska konstytucja pod tymi względami jest bardziej rygorystyczna i restrykcyjna niż nasza. Ale no to jest program przykręcania śruby właściwie. Szukania rezerw gdzie się da, tak czasami rzeczywiście tam po omacku i tego. Unia Europejska wyczuwa tu ryzyko. Ten grandziarska międzynarodówka, ta lichwiarska też wyczuwa ryzyko, no bo to lepiej mieć niewolników niż ich nie mieć, prawda? I Orban na zasadzie coś za coś. Zwróćcie Państwo uwagę na preambułę do konstytucji węgierskiej. Tam oprócz zmiany nazwy z Republiki Węgierskiej na Węgry jest odwołanie się do korony świętego Stefana. U nas to może nic nie mówi, ale na Węgrzech to sformułowanie ma bardzo konkretne znaczenie. To mianowicie, że Węgry kwestionują traktat w Trianon, który dla Węgier z 1921 roku, który dla Węgier był traktatem rozbiorowym. To była kara za pierwszą wojnę światową. Węgry zostały rozebrane. 1/3 terytorium rumuńskiego, prawie cała Słowacja, Wojwodina, to są wszystko ziemie, które na podstawie traktatu w Trianon odpadły od Węgier. I Orban, przesłanie Orbana jest proste. Przykręcam wam śrubę, ale patrzcie, do czego zmierzamy. I teraz porównajmy to chociażby z wczorajszym expose. No.